Witam serdecznie, Mariusz Szlachet z tej strony. Dzisiaj temat Gebelsa, który ostatnio wywołał mnie do tablicy. Przy okazji spruł się do mnie tam, nazywając mnie ćwokiem. No, nie był taki odważny, jak mieliśmy konfrontację u Piotrka. Tam był grzeczny, milutki, potem się nawet śmialiśmy, że był wydygany taki, jak przyjechałem. No a teraz nabrał odwagi, no bo pojechał do tej Afryki i tam z daleka coś ujada. Też wspomnę o największym trollu w sieci, który podaje się za syna Pershinga. No i z własnej matki zrobił Shona, a teraz jest koleżką Gebelsa, a wcześniej jeszcze Gebelsowi cisnął, tam jakieś posty na niego złe pisał. No ale jak wiecie, to jest gang berlinek, chorągiewy, także jeden drugiego obgaduje, nagrywa, przekazuje nagrania. No i o czym tutaj mówić? No, gang parowozów w całej okazałości. Posłuchajcie, jeżeli Gebels mnie nazywa ćwokiem, no to jak ja go mam nazwać? Knurem? No chyba tak, no bo zobaczcie, jak on wygląda. Jak on sobie zbliży tą kamerę do tej swojej japy, no to przecież on wygląda jak zajechany jakiś lump spod żabki. Tylko to, że ma ten złoty łańcuch, jeśli on jest w ogóle złoty, bo o jego bogactwie to zaraz wam powiem, jaki to jest farmazon. On jest mojego wzrostu, garbaty, z wielkim brzuchem, no japa jego widzicie, jak wygląda, zajechana. Posłuchajcie, brązowe zęby, od tych fajek zajechane, śmierdzi od niego tak takimi papierochami, wyziew ma taki, jakbyście sobie przed nosem postawili 20 cm popielnicę z kiepami. Także taki borciuch do Piotrka przyjechał jakimś vanem zdezelowanym 20-letnim i jeszcze 500 zł chciał pożyczyć. No taki on jest bogaty. Mało tego, jak on się pokłócił z Giermkiem, co chciał wycofywać te swoje filmy, co ponoć Giermek tak wpłacał na te schroniska, a nie chciał wam pokazać, ile zarobił na tych filmach, to pytał się Piotrka, ile mógłby wziąć od Giermka za te filmy. No i widzicie, Giermek zapłacił mu parę groszy i wrócił tam z podkulonym ogonem. Ja mam nawet na nagraniach, jak Giermek skomli, ten gitoszka skomli przed tym knurem, konfiturą, bo to jest czynna konfitura, nie wiem czy wiecie. O czym też was zaraz powiem. Skomlał, kontrakt, pogadajmy, negocjujmy, możemy usiąść z prawnikami, nie wycofuj tych filmów. I mam te nagrania i tam jest tylko skomlenie Giermka, także on go udobruchał, dał mu parę złotych i ten z powrotem do niego wrócił na kanał. Tak to mniej więcej wygląda. Jeśli chodzi o to jego bogactwo, no posłuchajcie, Ci, co się orientują trochę, bo teraz mówię szczególnie do tych pelikanów, co łykają te farmazony. On jest w tej miejscowości w Afryce, Hurghada się nazywa. To weźcie sobie na booking.com, wejdźcie i zobaczycie, ile kosztuje pobyt w takiej Hurghadzie. Tam jest kupę hoteli i teraz zobaczcie, hotele są na dwie osoby w cenach takie od 3000 tam do 15 tysięcy. Na dwie osoby, podkreślam. I wyżywienie do tego, jak chcecie, to wyżywienie tam kosztuje 50 zł na głowę. To już macie z napiwkami, ze wszystkim. Na bogato. Tam jest życie tańsze niż w Warszawie. Nie wiem, czy wy sobie zdajecie sprawę, no to zobaczcie, na dwie osoby bierzecie sobie taki hotelik za 3000 zł na miesiąc. No bo ja mówię o tej porze roku, jak teraz listopad, grudzień, styczeń. I czyli macie za 5 koła na dwie osoby. No to pokażcie mi w dużym mieście w Polsce, czy za te pieniądze ktoś wyżyje. Weźcie tylko pod uwagę w Warszawie, gdzie ma 80% ludzi mieszkania na kredyty, to zapłaci ratę kredytu, weźmy tego minimalną kwotę, 2000, czynsz z 1000, 1200, no i do tego życie na dwie osoby to też, że czwórkę trzeba wydać. Czyli tutaj macie większe koszty życia niż tam. Jeżeli ktoś się orientuje w takiej Afryce, dom taki 70 metrów, taki domek możecie kupić za, na nasze przeliczając, jakieś 250 tysięcy. Czyli mieszkanie, jak tutaj ktoś ma 50 metrów i by sprzedał, to by sobie mógł tam kupić dwa takie domy. I tak to wygląda. A wiecie, jak Gebels robi? On ma tam jakąś kanciapę kupioną w tej Afryce, idzie plażą, gdzie są wolne te hotele, gdzie mają przed hotelami te wystawione leżaki, idzie pod bogatszy hotel, tam sobie zamówi drinka nad basenem i wam robi film stamtąd. Zauważcie, że on nigdy nie pokazał mieszkania w tej Afryce. Nigdy. No bo tam jakieś, mówię, jakieś wziął sobie przeciętne wynajął mieszkanie, bo on mówi, że on ma tam dom. No to dlaczego nie pokazał wam tego domu nigdy w Afryce? Nie obszedł. On zawsze z plaży wam robi filmy. No wiecie, teraz po moim filmie to może gdzieś tam wynajmie na chwilę jeden domek i wam pokażę. Głupa przypalić, że to niby jego. On jachty będzie kupował. Śmiech na sali. Jak to najwyżej sobie może obejrzeć. Tak jak mówię, to jest oszołom, który udaje, że jest bogaty, a pieniądze kiedyś miał, bo on się chwalił, że jest z arystokracji pochodzi jego rodziny, no to ten dostał jakieś spadki i tak dalej. No to stąd miał pieniądze, które poprzegrywał w kasynie, bo on głupa pali, jak on to wygrywa w kasynie. Tylko jeden Gebels w Polsce wygrywa w kasynie. No tak wygrywa, że dajcie spokój. Także Życie w Afryce jest tańsze niż w Polsce o tej porze roku. Także ochłońcie ci, co łykają te farmazony, no bo tak to wygląda. Jeśli Gebels coś wspomina, że ja oszukuję widzów, że miała być konfrontacja i nie ma jakiegoś tam jednego ważnego świadka, jakaś mocna figura, drugiego ochroniarza, no to przecież on wam znowu kłamie. Bo posłuchajcie, było tak, że ja napisałem w komentarzu jemu, że słuchaj, konfrontacja może być w listopadzie, jakieś święto niepodległości, bo chłopak, który mieszka w Anglii, to on właśnie był ochroniarzem w jednym z kasyn w Polsce i powiedział, że jak on tu przyjeżdża na święto niepodległości, to ma kilka dni tutaj wolnych. No bo to jest chłopak patriota typowy i zawsze co roku przyjeżdża na to święto, nawet mieszkając w Anglii. I termin miał Gebels listopad. 5 dni plus minus jakieś święto niepodległości, albo pierwszy tydzień grudnia, bo też będzie ten chłopak. I ten chłopak powie wam, jak go pognali z kasyna tego wieprza, ponieważ dowiedzieli się tam chłopaki, że to jest konfitura i go po prostu wygnali, zrobili mu tam zakaz. I tyle w temacie. Chełpisz się, że Szlachet nic ci nie udowodnił na tej konfrontacji. Po prostu nie zdążyłem, bo konfrontacja już trwała 40 parę minut i Piotrek chciał to podzielić na dwie części. Na dwie części, że w drugiej części będzie seria pytań, na przykład odnośnie Ryśka Ożarowiaka, o którego się wstępnie dopytywałem. No i co, bajkopisarzu, mitomanie, dzwoni do mnie człowiek, który do tej pory jest w warszawskich kasynach. Zresztą jedź tam, jedź tam, zobaczysz, jak się przywitają, jak dostaniesz 4 litery kopniaka i wyleci stamtąd z hukiem. I mówi, przecież to jest jakaś bzdura, że Rysiek Ożarowiak trzymał lichwę. Znane postacie trzymały lichwę. Możecie nawet zapytać tego Balerona, co on u tego ziomka tam występuje. No to zobaczcie, on też wymienia tam konkretnych ludzi. Czy on tam wymienił jakiegoś Gebelsa? No może teraz, jak ja nagrywam się, to nie wiem, to Giermek zadzwoni do ziomka, żeby tamtego coś nasterować. Ale on też tam o żadnym Gebelsie w ogóle się nie wypowiada. I Rysiek Ożarowiak nie trzymał żadnej lichwy, o której on wam opowiada, że on był wspólnikiem z nim. Mało tego, zadzwoniłem do Andrzeja Florka, pytam się Andrzeja: Andrzej, czy Rysiek Ożarowiak trzymał lichwę w kasynie kiedyś? Pierwszy raz słyszał Andrzej. Nic mu w ogóle w tej sprawie nie jest wiadomo. No to o czym my tu mówimy, jak Florek był przy Pershingu, to znał Ryśka Ożarowiaka i był zaskoczony moim pytaniem. Ale też mi coś Andrzej powiedział na temat Ryśka, o czym oczywiście Gebels nie będzie miał pojęcia. I zadam mu takie pytanie.
I jeszcze drugie mam pytanie od tego drugiego człowieka a propos Ryśka. I na ten temat nigdy nic nie mówił Gebels, bo po prostu nie wie i nie ma pojęcia. No i tak to właśnie jest z jego mitomanią. Jak ja dopytywałem go, gdzie było biuro Parandowskiego, on mówi na Saskiej Kępie, tak, było w latach 90., ale potem po 2000 roku to nie ma pojęcia, gdzie to biuro było, bo on miał drugie, w drugim miejscu. I jakoś się nie wypowiadał na ten temat. Ale to wszystko bym to powiedział w drugiej części. Tak to by wyglądało. I tutaj, no to ja nie wiedziałem, że on potrafi sięgnąć dna i to z mułem. Coś wspomina o mojej świętej pamięci matce. Mało tego, on się podpiera największym trolem w internecie, niejakim odwróconym, najgorszym patałachem, który od 20 lat siedząc w Anglii nie jest w stanie sobie zreperować zębów, wstydzi się pokazać przed kamerą, gębę se zasłania ręką, takie ma ubytki w uzębieniu. Mało tego, on się na niego powołuje, że tamten coś mówił, że ja tam matulę wpakowałem na minę. Posłuchajcie, troll, ten cały odwrócony, no to przecież wiecie, że on nabrał zaliczek na matki mieszkanie w Polsce. Od kilku osób nabrał te zaliczki na rzekomy wynajem i uciekł z matką do Anglii. Jak uciekli, tak ludzie poszli na policję i mają przez to listy gończe. Listy gończe mają do tej pory. Figurują. I cały ten odwrócony i jego matka. I posłuchajcie, przez to właśnie ten troll nigdy nie mógł legalnie pracować, nie ma ubezpieczenia, konta, nic. On nigdzie nie jeździ, on całymi dniami i nocami siedzi przed klawiaturą i tam jakieś wyłudzenia tylko robił. A teraz co robi? Żebrze, żebrze, <laughs> teraz 30 zł, żeby mu ktoś wpłacił, to on powie historię, jakiego matka gdzieś teraz będzie mówiła. No, posłuchajcie, ten typ to pacyfikuje swoją matkę. Wcześniej on spacyfikował, że gdzieś słyszała głos w komputerze, jak on przeglądał, że ten głos jest podobny do głosu masy, że taki właśnie był człowiek u nich w domu, że szukając tego odwróconego trolla tam jakieś pieniądze za długi chciał odebrać i to głos był masy. To jest taki, wiecie, ballada o Januszku, który spacyfikował własną matkę. 2 lata w depresji leżała i sobie selfie chciał z nią robić, pokazać wszystkim ludziom, jak ona jest chora, po to, żeby właśnie wyłudzić na jakieś tam leki dla niej, bo on już robił takie akcje, że pożyczał od ludzi pieniądze, że matka chora i tak dalej, pożyczali, no on się zwijał. Zwijał się, bo mieszkał na jakichś tam slumsach, nawet w baraku mieszkał. Ludzie, o czym mówimy? To jest teraz Gebelsa kolega, jeszcze Goebbelsowi niedawno jechał, a teraz komitywę tworzą te dwa Freudy.
Mieszkał ten parch z matką w baraku, gdzie mieli tam jedno łóżko. Wyobrażacie sobie, z jakim wy typem macie do czynienia? Tak, ten odpad społeczny ma czelność mówić coś na moją matulę? O mojej matuli w ogóle ma czelność coś mówić? 15 lat już ma listy gończe. Mało tego, z własnej matki zrobił Szona, która ponoć rozłożyła 48 lat temu nogi pod Pershingiem i on jest synkiem Pershinga. Opowiada, że jest synem Pershinga. Czaicie to? I to jest teraz Gebelsa kolega i się Goebbels podpiera nim. I ja tu widzę komentarze, że to jest mniej więcej tak jak Donald, nasz premier, podparł się Murańskim, nie? Tylko że Murański kiedyś coś tam miał w życiu, jakieś tam restauracje i tak dalej, a ten troll nie ma nic. To jest golas, którego nie stać na dentystę. On się chwali, jak buty sobie kupi za 50 funtów. Czaicie temat? No, wszyscy, co wiedzą, kto to jest ten odwrócony, to to jest największy troll w internecie i parch. Także taki to jest Gebelsa koleżka. Jeśli chodzi o moją matulę, to teraz ci, knurze Goebbelsie, wytłumaczę, że ja matkę nie wpakowałem na minę, choć oczywiście w jakim stopniu do tego się przyczyniłem, jak siedziałem w więzieniu, ale to twoi tacy koledzy, którzy cię teraz chronią, którzy cię ewakuują do mieszkań tych operacyjnych. I posłuchajcie, ja siedziałem w więzieniu sztywno 5,5 roku. Matka do mnie listy pisała i w jednym z takich listów powiedziała, że idzie na operację węzłów chłonnych i tak dalej. No jak to matka żegnała się ze mną, w razie czego jakby już nie wróciła z tej operacji, bo to bardzo poważna operacja była. No, po tej operacji takie zrobili, że nie dość, że ją w szpitalu zarazili różą, bardzo ciężka choroba, którą borykała się kilka lat, a róża to się objawiają takie różowe plamy, wielkie gorączka, prawie 40 stopni, trzęsie człowiekiem, jakby miał febrę, no wymioty, wiadomo, że jedynka, dwójka robiona, człowiek tego nie kontroluje. Dramat. I ta matula była ciężko chora, jeszcze ją tam radioterapię i takie zrobili tych węzłów chłonnych i tu wszystko porozcinali, że ona cierpiała parę lat, a od tamtej pory była już chora kobieta. Bo jeszcze ją popalili tą radioterapią, bo dali jej za mocne i tak dalej. Także ta kobieta była biedna już tyle lat temu, jak ja siedziałem. I w tym momencie, jak oni właśnie widzieli te listy, te patałachy, te wtedy co za 500 zł dodatku do pensji potrafili człowiekowi stawiać zarzuty i nie wnikali, czy człowiek będzie siedział 10 lat i tak dalej, nie wnikali w rodzinę, no to macie, to właśnie koleżcy są dzisiaj na emeryturach mięsnego parowoza Gebelsa. I o, tak to właśnie wyglądało. I ja miałem do wyboru albo oszczędzić matuli kłopotów, żeby ją tam ciągali po tych prokuraturach i procesach, albo iść w 60, gdzie się na mnie rozwaliło kilku Także o czym my tutaj mówimy? A jak wyglądała sytuacja? Tak na minę właśnie wpakowałem matkę, że mój kolega jechał samochodem z atrapą, podkreślam, ładunku wybuchowego, żeby zastraszyć klienta w Niemczech. Samochód miał mieć zmieniony na samochód z rejestracjami niemieckimi, a mój samochód miał być zostawiony pod granicą. No niestety ktoś tego samochodu na niemieckich blachach nie dowiózł. No i ja w nieświadomce nie wiedziałem, że on pojechał tym moim samochodem tam na terytorium Niemiec. Gdzieś go tam zostawił, poszedł tam gdzieś pół kilometra dalej i tam było ta atrapa komuś podłożona, żeby ktoś się wystraszył, że... Bo to był dłużnik. To był mój samochód, którym jeździłem na co dzień, ale zarejestrowany był na moją matkę. I w papierach figurowała właśnie moja matula. I teraz śledczy, jak mi stawiali zarzuty, no to postanowili, że postawią ten zarzut mojej matce. I dali mi do wyboru, albo zeznaję jako 60, albo moja matka będzie miała zarzuty za to, że udostępniła samochodu do przestępstwa. I teraz sobie wyobraźcie, 50 kilku oskarżonych pruszkowskich i moja matula jako nauczycielka z Pruszkowa. A co pisał w swoich postach troll i się wymądrzał? Mówi, no co by się takiego stało, przecież by matki szlacheta nie zawinęli, nie poszłaby siedzieć, a on się wystraszył. Najwyżej by dostała zawiasy. No to o czym ja mam gadać z takim patałachem, który swoją matkę na taką minę wstawił, że ma listy gończe do dzisiaj, a dzisiaj z niej robi szona. No dostałaby zawiasy. No to przecież by ją zwolnili z pracy, nie mogłaby zawodu nauczyciela wykonywać, bo by była karana. Także o czym my tutaj mówimy? No nie będę dyskutował na tym poziomie, no bo to jest dno, wodorosty i troll internetowy. Obecnie koleżka Knura Gebelsa, który się nim podpiera i ma czelność wypowiadać się o czyjejś matuli. I teraz ostatnio, co byłem, bo on coś tam mówi, że konfrontacji nie miałem czasu, bo coś tam znowu matula, no to niech ten patałach posłucha. Ja byłem przed śmiercią matuli 3 miesiące w Pruszkowie. 3 miesiące i się codziennie opiekowałem, bo lekarz z hospicjum jak przyszedł, mówi: panie Mariuszu, zabieramy matkę koniecznie do nas, do hospicjum. Ale nie, bo ja mówię, ja zrezygnuję z pracy z Niemiec, a wtedy miałem tam dobry taki kontrakt do podpisania, ale mówię nie, ja zjeżdżam, bo najważniejsza jest matka, żeby się nią opiekować. I nie pozwoliłem jej zabrać do hospicjum i codziennie się matulą opiekowałem, a non stop była na prochach przeciwbólowych, z morfiny, plastry je przyklejaliśmy i ostatnie tylko 3 dni, ostatnie 3 dni to już wtedy musiała pojechać do hospicjum, no bo już nie dawaliśmy rady. Nie dawaliśmy rady, miała takie bóle i tak dalej, bo mówię, nowotwór kobieta miała, krwawiące rany i tak dalej. I ostatnie 3 dni była w hospicjum, tam ją po prostu nafaszerowali morfiną, żeby kobieta nie cierpiała i odeszła we śnie.
No to każdy by tak chciał, żeby odejść we śnie właśnie bez bólu. Dla mnie najważniejsza matka była i opieka nad nią niż jakaś konfrontacja druga z tobą. Jesteś w stanie to zrozumieć? A ty powołujesz się na jakiegoś trolla, który matkę własną wpakował na minę, że ma do tej pory list gończy od kilkunastu lat. Doprowadził ją do depresji i ja ujawnię wam te nagranie, jak on chciał jeszcze sobie selfie z matką robić, gdzie ona leżała w łóżku jak pół roślinka. I taką stronę wam polecę na końcu, gdzie ten troll tak robi. I tyle. Dlatego jeszcze raz powtórzę, że Knur Gebels sięgnął dna, będąc teraz we współce z takim typem, z takim trollem. To w głowie się w ogóle nie mieści. Oczywiście to wszystko się odbywa na Giermka stronie. Giermek też parowóz chorągiewa, bo przecież ten troll tak samo na niego ciągle wypisywał źle, tam ubliżał mu i tak dalej, a teraz też na swoich stronach pozwala mu tam się rozpisywać. No to samo z Goebbelsem robił, no bo tamten troll zaczepia wszystkich, szukając atencji, po prostu kto ma duże zasięgi i on tak robi od lat, no. A Goebbels porażka, porażka straszna. No chyba widzisz, jak się tutaj ludzie kpią w komentarzach. I ty, jak sobie wyobrażasz, że ty coś możesz, to ty to możesz jedynie tam kloca postawić tam w tej Afryce i to tyle. Bo już żeś krzyczał to, że ty załatwisz, że Popek nigdzie nie będzie występował i tak dalej. To mi się wydaje coś, że ty coś możesz, a ty jesteś zwykły kapusta. Bo chciałeś całe życie naśladować masę, tylko że masa to po pierwsze to był kimś w mieście, miał swoje 5 minut i znało go pół Polski, załatwił sobie świadka koronnego i tak wykorzystał tą instytucję, że płacili mu, ochraniali go i tak dalej. Po prostu nawet skompromitował tą instytucję świadka koronnego. A ty jesteś zwykła kapusta, zwykła kapusta, która lata na policję. Mam w nagraniach oczywiście, jak Giermek mówi mu: Konrad, no ty współpracujesz cały czas z prokuratorą. Mam to na nagraniach. Ty jesteś zwykły kapusta. I teraz już niektórzy przejrzeli na oczy, bo na nieświadomce działali, że ty, no nie ma na ciebie papierów i tak dalej. Poczekaj, na ciebie się jeszcze znajdą papiery i to szybciej niż sobie wyobrażasz. I teraz posłuchajcie, na końcu ja wam tutaj pokażę taką stronę. Bo tą stronę specjalnie założyłem właśnie pod tego trolla, bo ten troll już od paru lat zakłada mi fake strony na YouTube. On tak robi, nie? No to ja też mu jego bronią założyłem mu stronę i właśnie na tej stronie tam macie wrzucone filmy różne Jak lata na policję, jak dzwoni do prokuratury, takie shorty porobiłem. No teraz właśnie wrzucę, jak Matule w tej depresji chciał sobie z nią selfie robić i ją tam namawiał, żeby gdzieś z nim pojechała. No bo mówię, pieniądze chciał zbierać na jej chorobę. I żebyście wiedzieli, że ta strona będzie i będę wrzucał, właśnie wyjaśniał tego trolla. I ja nie muszę nic o nich wymyślać, tak jak oni wymyślają na mnie jakieś bzdury. Ja po prostu będę pokazywał czarno na białym, trzymał się faktów, bo ja wystarczy o nich mówię prawdę. Ich to bardzo boli. I tak właśnie wygląda gang parowozów. Parowóz mięsny, który z Purchawy strzela Jarkowi od wielu lat. Książki razem piszą. No i tam wiadomo, jak to jest, że on na Jarka nie da złego słowa powiedzieć. Parowóz Gebels i teraz największa parówka w necie i troll. Dno dna niejaki odwrócony. No macie takie teraz trio. W głowie się nie mieści i mi się nie mieściło, że Gebels tak upadł nisko. I tym akcentem żegnam się z Wami. Trzymajcie się, pozdrawiam. A dla zainteresowanych poczynaniami trolla, jak latał na policję, jak straszył ludzi policją, jak dzwonił do prokuratury, jak nagrywał swoją starą z balangi patusów, gdzie tam pili wszyscy alkohol, palili fajki, a w międzyczasie krzyczało małe dziecko, z innych jego imprez w baraku, a mówił wcześniej, że z chłopakami do pubów jakiś chodził, no to zobaczycie, jaki to jest troll. I polecam Wam tą stronę, żebyście sobie mogli na bieżąco śledzić.